Dzień dobry, zapraszam na drugą część rozmowy z Anetą Grzanek z Superminds Academy. Z drugiej strony Karol Sieńkowski, Akademia Sorobanu. Przypomnę, że rozmawiamy o japońskiej arytmetyce mentalnej opartej o metodę Ishido-Shiki.
Wiesz co, często rodzice pytają, czy, czy każde dziecko można tego nauczyć, na przykład dyskalkulików. Czy miałeś dzieci, które mają dyskalkulię u siebie w szkole i czy udało ci się z nimi?
Mhm. Wiesz, jeśli chodzi o dyskalkulika, to uczyłem w szkole publicznej rachowania na liczydle i bardzo to pomagało.
Mhm. Mhm.
To była dziewczynka, jeśli dobrze pamiętam.
Mhm.
Natomiast nie doszliśmy absolutnie do liczenia wyobraźni, tylko jako tak przyrząd wspomagający rachowanie na lekcjach matematyki był, był używany.
Mhm.
Natomiast no teraz powiem tak, być może mam, tak? Nie wszyscy się tym chwalą.
Mhm.
Zdarza się, że o samej dyskalkulii nie wiem, ale o dys, dysleksji, dysleksji tak, gdzie są jakieś tam problemy w nauce i, i liczydło rzeczywiście tutaj bardzo może wspomóc ten, ten, tą naukę matematyki.
Dysleksji. Mhm.
Natomiast no, też muszę wyraźnie powiedzieć, że niektóre dzieci, no w ogóle, w ogóle niektórym dzieciom styl nauki, który, który no, oferuje metoda Ishido-Shiki, nie odpowiada, bo one nie chcą siedzieć na przykład przy stoliku i liczyć, tak? Więc na moich zajęciach się nie odnajdują, tak?
Mhm.
I ja ich puszczam wolno, nawet specjalnie nie namawiam, bo wiem, że, że, że do liczenia na sorobanie, żeby dojść do jakiegoś wysokiego poziomu, to potrzebny jest po prostu stolik, sama zresztą o tym wiesz, tak?
Tak, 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 tak. To jest tak.
I, i praca z liczydłem, z drukowanym, z drukowanym materiałem. Więc są dzieci z różnymi deficytami, u których, u których ta metoda się nie sprawdza, ale też powiedzmy sobie szczerze, nie dlatego, że one nie mają możliwości się tego nauczyć, tylko po prostu nie są w stanie, nie są gotowe, nie chcą podjąć tego trudu, tak, prze-, przełożenia się na inny styl pracy, nie? I, i to jest, to jest ta przyczyna, a nie ograniczenia jakieś intelektualne, nie? No inna sprawa to są dzieci z różnymi deficytami, tak, gdzie tam się na sprawność intelektualną to przekłada.
Mhm, mhm. Tak. Wiesz co, ja też miałam dyskalkulików i masz rację, oni nie weszli w trening Flaszanzan, ale na przykład jak on sobie narysował liczydło, to był w stanie bardzo duże działania wykonywać w pamięci, ale musiał mieć narysowane i musiał sobie to palcami przekładać. I to pomagało. I teraz jeżeli miałam nauczyciela, który był wspomagający, czyli otwarty na, na tą metodę i dawał mu szansę, żeby on mógł się tym wspomagać, To było super. Jeżeli miałam nauczyciela, który tego nie rozumiał w szkole i z tym walczył, to niestety kończyło się to porażką. Więc tutaj chyba współpraca z nauczycielem byłaby kluczowa, żeby, żeby pójść do matematyka, porozmawiać od strony rodzica, że robimy taką metodę, że, żeby pozwolić mu na to.
Mhm. Kluczowe, tak. Tak, tak. Mhm.
Nie mówię, że on musi z liczydłem przychodzić, ale żeby mógł sobie narysować liczydło albo mieć jakiś bryloczek. No jakby to jest coś, co może mu pomóc. Ale wiesz co, weszło mi jeszcze takie jedno pytanie, bo to jest to, co rodziców interesuje.
Mhm.
My mówimy o sorobanie, ale wiemy, że tak naprawdę chodzi o to, żeby to dziecko w pamięci liczyło.
Mhm.
I dzisiaj, jak my zaczynaliśmy i otwieraliśmy szkołę Ishido, to w zasadzie na rynku niewiele było. Tam jakieś tam szkoły w Warszawie funkcjonowały, ale nikt nie wiedział, co to jest matematyka mentalna. Teraz e, pojawia się masę filmików z efektem wow, jak dzieci szybko liczą w pamięci i w ogóle. I jako sorobaniści my dostrzegamy, o co w tym chodzi, nie? Bo widzimy, że na przykład nie ma małego i dużego przyjaciela, widzimy, że te cyfry, liczby się generują, ale porozmawiamy o tym praktycznie. Jak nauczyć dziecko liczyć w, taki, w takim tempie w ogóle obłędnym? Um, jak sądzisz?
To znaczy tak.
<laughs> Może...
Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że i ty, i ja jesteśmy w stanie nauczyć liczenia typu dwadzieścia trzy plus jedenaście odjąć dwadzieścia cztery i tak dalej.
Oczywiście.
I jesteśmy w stanie zrobić to w ciągu miesiąca, dwóch, na liczbach dwu, trzycyfrowych i, i dzieci będą liczyły tak jak na tych różnych filmikach.
Bez, tak, bez problemu. <laughs> Tak, tak.
Natomiast no, moim zdaniem istota tego problemu polega na tym, że rodzice nie znają specyfiki pracy z sorobanem i im się wydają, wydaje, że dzieci mają niesamowite umiejętności. No i teraz można pójść drogą na skróty i rzeczywiście tego dzieci nauczyć.
Tak, tak.
Po trzech miesiącach już mamy nie wiadomo, nie wiadomo jakie efekty, a można pójść japońską drogą, o której wspomniałaś i ty, i ja też to doskonale czuję. Drogą, która jest długa, ale konsekwentnie stopień po stopniu wznosimy się na, na coraz wyższe umiejętności.
Mhm.
Nie zajmujemy się tym, co na danym etapie dzieciom nie jest potrzebne, tylko rozwijamy ich w tych rachunkach mentalnych globalnie i w finale one będą potrafiły liczyć takie proste konfiguracje, jakie często są na filmikach, ale będą też potrafiły liczyć na dowolnych liczbach. I teraz czy skupiać się na wysublimowanych liczbach, które w życiu rzadko wystąpią, czy jednak pójść tą drogą dłuższą, tak?
Mhm, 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 mhm.
Przykład z wczoraj. Pojawił się u mnie w Warszawie na zajęciach próbnych tata z, z chłopcem. Okazuje się, że chłopiec chodził około siedmiu miesięcy, może nawet trochę dłużej, tata nie pamiętał, na zajęcia sorobanu. Najpierw stacjonarnie do grupy, potem no, nie odpowiadał styl pracy w grupie, więc miał indywidualne spotkania z trenerem.
No i tata szukał ratunku, dlatego że, tak jak mówiłem, siedem miesięcy dziecko chodziło, chłopiec w drugiej klasie i zamiast mieć lepsze stopnie, z, zamiast łatwiej sobie radzić z matematyką, to te rachunki szły mu gorzej. No więc dla mnie to było po prostu pierwsze, pierwsze zaskoczenie, tak? No więc oczywiście opowiedziałem, jak to wygląda w tej japońskiej hierarchii, no a potem sprawdziłem, co ten chłopiec umie.
Mhm.
No i <laughs> okazało się, że ten chłopiec umie tyle, ile my jesteśmy w stanie nauczyć go przez trzy zajęcia, przez cztery zajęcia, no będąc bardziej ostrożnym, po siedmiu miesiącach nauki.
Mhm. Mhm.
I co ja miałem powiedzieć temu tacie, że stracił czas, siedem miesięcy czasu? Wiesz, więc wydaje mi się, że jest duży problem z dobrym uczeniem sorobanu w Polsce.
Tak.
Jest duża nieświadomość rodziców w tym zakresie i duża podatność na różnego rodzaju hasła reklamowe. Po prostu soroban stał się towarem, którym, którym handlują niektórzy i nie biorą pod uwagę tutaj nie tego, że tak naprawdę handlując tym towarem, taryfą przetargową stają się dzieci, co jest niezmiernie tutaj niebezpieczne, prawda?
Tak, tak. Mhm.
Tak, tak ja na to patrzę.
Mhm, mhm. To jest nieetyczne. To jest, e, tak, zdecydowanie. To, to jest, em, no ja już, ja z kolei mam doświadczenie bardziej z nauczycielami, którzy ubiegają się o pracę i, i składają e, swoje C V i nauczyciel, który rok czasu pracuje, szkolenie trwa na przykład trzy dni, a czasem jeden dzień. I on idzie do pracy. U nas taki nauczyciel czasami się rok czasu szkoli. E, Myślę, że takie minimum to jest pół roku, żeby dojść do tego szóstego kyu. Większość z nich nie wytrwa nawet. Więc to jest ogromny proces w ogóle wdrożenia człowieka, a tutaj trwa jeden <laughs> dzień. Ja myślę sobie, e, ale jak pani e, sobie to wyobraża, bo to dziecko będzie po miesiącu liczyć lepiej. Mm, Więc e, to jest ogromny problem. Ja z ubolewaniem patrzę na to, co się dzieje na rynku, bo to jest wspaniała metoda, która naprawdę potrafi dodać skrzydła i, i, i sprawić, że ten dzieciak osiągnie bardzo wysokie umiejętności intelektualne, już nie mówiąc o tych wszystkich aspektach takich e, społeczno-psychologicznych, to, bo, to widzę coś takiego, że się psuje przez takie działania e, tą metodę samą w sobie, bo ten człowiek, on się zrazi, on uzna, uzna, że to nie działa, że rok czasu zainwestował, a dziecko nie, nadal nie liczy, e, właściwie to nie widzi.
Mhm. Tak, jest frustracja, tak, zrezygnowanie.
I to jest frustracja. Ale widzisz, ale ty liczysz y, dosyć szybko y, w pamięci, bo zdałeś trzecie kyu. To jest cud.
Tak, ale ja ci coś powiem teraz. <laughs> Zdając w Japonii cztery Q, myślałem, że mi to starczy na hen po prostu czasu. I ile czasu to będzie trwało, zanim dzieci do tego czwartego Q dojdą.
Aha, <laughs> tak.
A tu się okazuje, gdzieś tam się pojawiło trzy Q I ja nie jestem w stanie nadążyć za dziećmi, nawet jak też mam trzy piór, nie jestem w stanie nadążyć za dziećmi, żeby znaleźć, gdzie oni robią błąd.
No tak, tak. <laughs>
Nie? I w momencie, gdy sprawdzamy razem przykład, to ja mówię wolniej, wolniej, ja to muszę po swojemu, nie?
Ale ja wiem, ja też to mam.
I widzę, że moje umiejętności już są niewystarczające i zdaję sobie sprawę, że może już wyższe nie będą, tak?
No. Tak, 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 tak.
Bo ja już jestem trącony wiekiem i chyba bariery kolejne nie pokonam.
Tak, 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 zgadza się. Tak. Pytanie, czy ty liczysz jedną ręką, czy liczysz dwoma rękami? No bo, no bo widzimy, że dzieciaszki na tych filmikach, one używają dwóch rąk, a ja widziałam, że ty robisz to jedną ręką, bo też udostępniłeś taki filmik, nie?
Tak.
I powiedz, jak u ciebie to jest, ten proces wygląda, bo to mnie bardzo ciekawi.
Tak. Jest to dla mnie dosyć trudne, dlatego że ja zostałem skażony, no mówiąc, może nie powinienem użyć tego słowa, ale gdy zacząłem uczyć się sorobanu, no jeszcze jako tak nauczyciel matematyki po studiach, gdzie mi te liczby wpajano do głowy w zasadzie na każdym kroku, to i używałem liczenia lewopółkulowego, to nagle tutaj mi się zachciało liczyć prawą półkulą, tak, i, i widzieć te, te, te koraliki.
Mhm. Mhm.
Dla mnie był to okropnie długi proces i proces, który się pewnie nigdy nie skończy, bo zawsze gdzieś tam się te nawyki u mnie odzywają.
Masakra. Mhm.
Natomiast uczymy dzieci liczyć na sorobanie jedną ręką, tak?
Mhm, mhm.
A dlaczego im dokładać drugą rękę do liczenia mentalnego? Jest to dla mnie zbyteczne i wprowadzające dodatkowy zamęt. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to może pomóc, jak liczymy dwucyfrowe liczby, bo sobie jedną ustawiamy rączką dziesiątki, drugą jedności, tak?
Mhm.
Ale jak widziałaś na filmie, jestem w stanie robić to jedną ręką.
Mhm. No właśnie, znaczy Japończycy robią, Ishido-Shiki robią jedną ręką, bo widzieliśmy to na mistrzostwach i oni nie robili tego dwoma rękami.
Tak, tak, tak. Tak.
Wszystkie te czterysta dzieciaków liczyło jedną ręką.
Tak. Tak, tak. To są szkoły tak inne gdzieś tam chyba w Malezji, chociaż nie, w Malezji też chyba liczą jedną ręką.
No właśnie. Mhm.
Nie wiem, w Indiach chyba uczą dwoma rękami i być może właśnie większość tych metod gdzieś tam z Indii, które są używane w Polsce, z Indii się wywodzi, trudno mi powiedzieć.
Mhm. Możliwe, tak. Chyba Hindusi liczą dwoma rękami.
Czy Hindusi.
Mi się kojarzy taka szkoła U K M A S, że widziałam, że, że dwoma. Ale masz rację, wiesz co, ja też nie mogłam przejść tych dwóch rąk, bo ja miałam dokładnie to, to co po prostu miałam, miałam chaos w głowie. Natomiast pokazałam dzieciom, bo mówię, ja się nie mogę na to zamykać, niech one sobie wybiorą.
Mhm.
Więc prze, jakby przemęczyłam się z dwoma rękami, żeby im to pokazać, ale większość dzieci porzuca to i mówi nie, my wolimy jedną ręką.
Mhm.
I mówimy tu o małych dzieciach, więc to nie jest też tak, że jesteś skażony, bo jesteś dorosły, tylko nam coś w głowie nie gra w tym momencie.
Mhm. Tak, trudno mi, trudno mi tutaj powiedzieć, ale, ale dla mnie, dla mnie wprowadzenie drugiej ręki to jest konieczność przełączania się mózgu między jedną ręką a drugą, tak?
Wiesz, to jest tak jak przy... No, no, tak. Mhm.
A licząc jedną ręką jestem w stanie wyobrazić sobie te koraliki. Może wymaga to rzeczywiście więcej czasu, więcej trudu, ale dla mnie no efekt, efekt jest do wypracowania i jest on, jest on bardziej subtelny. Chociaż mam też dzieci, które tymi palcami machają
Mhm.
Mhm, mhm.
Tak w górę i w dół. Niektórzy robią to bardzo subtelnie, a niektórzy prawie w ogóle nie ruszają, tylko im się tam koraliki przesuwają jakoś intuicyjnie.
Tak, są dzieci, które nie ruszają rękami, tak, i nie chcą tego robić.
Tak, ale, ale też no, chcę powiedzieć, że nie są to jakieś wysokie umiejętności.
Nie chcą. Mhm.
To, to są te początki Anzana, bo nie wiem jak u ciebie, ale u mnie no, tego, nauka tego Anzana jest, jest dla dzieci dosyć, dosyć trudna i bardzo powoli to idzie.
Tak. Mhm. Rok czasu zajmuje, żeby osiągnąć jakieś e, ciekawe efekty. Rok.
Tak, tak,
U mnie to zajmuje rok czasu, autentycznie. Na pewno nie wcześniej.
tak.
I to często jest tak, że na początku jest zniechęcenie, bo nie, bo nie nam nie wychodzi, bo to. Więc to jest naprawdę ciężka, ciężka praca, ale minimum rok czasu, tyle trzeba czekać na wymierne efekty, żeby to działało. Więc nie chce mi się wierzyć, że po trzech miesiącach dzieci liczą takie rzeczy. To jest coś tutaj nie pasuje.
Nie, no one będą liczyć, tak? No będą, tylko te proste, proste rzeczy i jesteśmy w stanie tego wy-, wyuczyć, tak?
No. No tak, te proste, tak, tak, tak.
Natomiast no, mój wybór jest taki, że nie chcę.
Zgadza się. Albo że się zerują. Ja też, wiesz, robię dla dzieci e, takich malutkich, to robię takie właśnie, żeby one miały z tego frajdę, to na przykład robię takie przykłady, dwa dodać dwa dodać pięć minus dziewięć i wychodzi zero, nie?
Tak, tak.
Więc i potem od nowa. Więc one mają wrażenie, że liczą szybko, ale to chodzi o to, żeby tą motywację podnieść. Natomiast nie możemy mówić, tak, właśnie, tak, tak.
Motywację, ale i kształtować też wyobraźnię, przygotować mózg do widzenia koralików, tak? No właśnie.
Potem wprowadzamy małego przyjaciela i zwalniamy, to po to to jest, tak, żeby motywacyjnie i właśnie ta wyobraźnia zaczęła działać. Natomiast nie możemy mówić, że to są kompetencje jeszcze szybkiego liczenia, bo to jest długa droga.
No właśnie.
Mhm. Y, Ja bym jeszcze...
Ja napisałem w książce tak w oparciu o, o, o japońskie badania, że dojście w Japonii do poziomu mnożenia liczb trzycyfrowych przez trzycyfrowe zajmuje średnio pięć lat.
Mhm. O, no właśnie.
Więc konia z rzędem temu, kto odkrył lepszą metodę niż w Japonii i jest w stanie nauczyć tego szybciej, tak? Żadnej lepszej metody na to nikt nie wymyślił, co by, co by kto nie pisał, to po prostu no, nie da się tego szybciej zrobić.
Tak, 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 tak.
Jeśli ćwiczą dzieci również w domu, no to są w stanie skrócić ten czas do, do trzech lat, tak? Mówią japońskie badania na ten temat, nie?
Mhm, mhm.
W polskich naszych warunkach, gdzie dzieci nie są w stanie poświęcić na naukę sorobanu tyle czasu, co w Japonii, no bo konie, angielskie, muzyka, tam jeszcze coś, ten czas jest dłuższy i rodzice muszą mieć świadomość tego.
Tak.
Jak dziecko wchodzi na drogę nauki sorobanu, to efektów należy spodziewać się w większej perspektywie, dwa, trzy lata, jakichś wymiernych efektów, a nie za pół roku, prawda?
Tak, tak. To jest, tak, tak. To jest, to jest dobra inwestycja, ale długoterminowa, <laughs> a nie krótkoterminowa.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
To nie jest tak, że a spróbuję sobie trzy miesiące, rok, zobaczę. Nie, nie, to, to tak to nie działa. Ale wiesz co, ja bym jeszcze wróciła, bo chciałam jedną rzecz powiedzieć o tych liczeniu dwoma rękami, dlatego że być może włożę kij w mrowisko, nie chcę się tu wypowiadać jako specjalista, ale pamiętam, że dawno temu, jak zajmowałam się językiem angielskim, napisałam taki program do uczenia dyslektyków i wrzuciłam tam ćwiczenia, które się nazywają kinezjologią edukacyjną, czyli pobudzanie dwóch półkul, czy na przykład robienie ósemek dwoma rękami i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja to tam wrzuciłam i pamiętam, Profesorka, która czytała mój program, mówi tak: Pani Aneto, proszę być ostrożnym, ponieważ świat naukowy nie ma dowodów na to, że kinezjologia działa, a poza tym, że nie, nie szkodzi. I ja faktycznie sobie pomyślałam, pamiętasz za naszych czasów, jak się przystawiało rączkę dzieciom z lewej na prawą, to bywało, że dziecko potrafiło przestać mówić.
Mhm.
Na przykład to był taki dla mózgu obciążający proces i dopiero potem my zbadaliśmy, że nie robi się takich rzeczy po prostu, że nie wprowadza się takiego chaosu w głowie.
Mhm.
Więc tą kinezjologią ja się wycofałam, bo wiedziałam, że do końca faktycznie nie udało mi się znaleźć badań, które potwierdzałyby, że tego typu stymulowanie obydwu półkul jednocześnie może nie być szkodliwe w jakimś stopniu. Ja nie znalazłam takich informacji potwierdzonych, więc myślę sobie, że liczenie dwoma rękami można próbować z dziećmi, jak komuś pasuje, spoko, ale ostrożnie, bo to naprawdę może, nie ma, nie wiem, czy to gdzieś nie jest jakieś zaburzenie po prostu pewnego procesu.
Mhm.
A jak liczymy jedną ręką, to jest to naturalny proces i, i taki bardziej przyjemny po prostu, no bezwysiłkowy bym powiedziała, no nie?
No, trudno, czy bezwysiłkowi to bym dyskutował, y, to bym dyskutował, y, bo jednak, jednak jest to obciążające dosyć sporo.
No dobra, <laughs> masz rację. Mniej wysiłku.
To też są japońskie badania właśnie, które mówią, że y, już nie pamiętam dokładnie tych czasów, ale że na przykład po trzech minutach liczenia mentalnego wyraźnie spada sprawność mózgu obciążający.
Tak. Tak? No bo zmęczenie jest pewnie duże, bardzo.
No tak, tak, jak najbardziej.
Ale ja Ci powiem, że ja sobie zrobiłam badania i zrobiłam dzieciom.
Aha.
Spotkałam człowieka, który um, robi feedback i mówimy, zobaczmy, jak te nasze mózgi pracują.
Aha.
I podłączyłam się pod te kabelki i robiliśmy to w taki sposób, że liczyłam na sorobanie i on patrzył, on badał cztery fale. Dwie fale są te pozytywne, dwie negatywne. Fala alfa na przykład jest pozytywna, bo to znaczy, że twój mózg jest odprężony, w stanie relaksu i takim jesteś w półśnie, odpoczywa. No i fale chyba beta i teta się nazywały, to były fale negatywne, czyli duży stres, napięcie, mózg jest zmęczony, bo się musi mocno skupiać.
Mhm.
W pierwszym etapie liczyłam na sorobanie, w drugim etapie liczyłam w pamięci, wyobrażając sobie koraliki. I teraz uważaj, tam gdzie liczyłam na sorobanie, fale negatywne były wysokie, tam gdzie liczyłam w pamięci, byłam w stanie alfa.
Mhm.
Czyli flaszanza. I on mówi, to jest niemożliwe, mówi, ty tutaj nam podajesz te wyniki, jak to jest możliwe, że się w ogóle nie koncentrujesz? Ja mówię, mi się wydaje, że ja się koncentruję, bo przecież wyobrażam sobie te koraliki.
Mhm.
Natomiast te badania pokazały co innego. Wzięliśmy dzieci, które trenują minimum dwa lata, to było założenie, i zrobiliśmy to samo badanie. I wyszły jeszcze lepsze wyniki. Czyli dzieci, które liczyły na sorobanie w taki sposób, to one się mocno skupiały, a te dzieci, które my proste liczby liczyliśmy, bo oni nie byli na takim jeszcze etapie, tylko tam dodawaliśmy właśnie jednocyfrowe we Flash Anzanie, zero w ogóle wysiłku, więc powiem Ci, że u nas te badania, o ile można ten badanie fal mózgowych y, mówić, że, że to są badania wymierne, to pokazały, że jednak nasze mózgi odpoczywały, licząc w pamięci.
To nie, nie przeczy jedno drugiemu, wydaje mi się, nie?
No.
Dlatego, że może być feedback, tak jak mówiłaś, mózgu, a jednocześnie jednak mózg jest poddawany jakiemuś wysiłkowi i mogło to nie wyjść w tych na przykład badaniach, nie?
Mhm.
Więc, więc no, no tam, tam, tam badano to w ten sposób, że dzieci miały do, do zrobienia ileś tam przykładów i po trzech minutach wyraźnie ilość poprawnych odpowiedzi była mniejsza.
Być może, tak. No jak masz koszmar w nocy, to też się budzisz zmęczony, nie? <laughs> A śpisz. Mhm. A, okej. Po, po Flash Anzanie.
No, tak, po Flash Anzanie.
Mhm. Chociaż powiem Ci, że, że mieliśmy chłopczyka z ósmej klasy, który, Szymona, który mówi tak, że on w ogóle znalazł sobie taką metodę, żeby obniżyć poziom stresu.
Natomiast
I mówi tak, wie Pani co, jak ja mam klasówkę i mam taką amnezję, po prostu stres jest duży i nie wiem, co napisać, to ja sobie wyobrażam, że sobie przesuwam te koraliki i naprawdę po trzech minutach mój stres opada. I powiem Ci, że ja zaczęłam to stosować przed wystąpieniami publicznymi.
Mhm.
Naprawdę, takimi dużymi. I ja mówię, kurczę, zobaczę, czy to, czy, czy to działa, więc też sobie tak wyobrażałam, że przesuwam dwa jakieś takie proste przykłady. Powiem Ci, że działa, naprawdę. Mózg po prostu się...
Tak, to mogę potwierdzić, to też niektóre osoby mówią, że, że pozwala soroban zapomnieć o, o takich problemach, wiesz, oderwać się po prostu od codzienności i, i, i doznać takiego błogiego spokoju.
No. No. Tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak.
To osoby dorosłe często, często o tym mówią.
Tak, to prawda, to prawda. To, to ja też to potwierdzam.
No właśnie.
No.
No, ale wracając jeszcze do, do szkół Sorobanu, które w Polsce są. Tak naprawdę, wiesz, ja się cieszę, że są. Dzięki nim rośnie świadomość tego, że, że jest to przyrząd wartościowy. Pojawia się spore zainteresowanie tym przyrządem, no ale powiedzmy sobie szczerze też, no, czasami pojawiają się błędy w uczeniu, jest niedostateczna kompetencja nauczycieli, ale my też przechodziliśmy przez tą drogę.
Mhm, mhm.
Ja od dwa tysiące dziewiątego roku popełniłem mnóstwo błędów ucząc Sorobanu i najgorsze, że to były błędy robione na swoich własnych dzieciach, tak? <laughs> Więc, więc no właśnie, osoby, które szukają rzetelnych informacji o japońskim stylu nauki, na pewno znajdą i ciebie, i mnie, zaś ci, którym odpowiada inny, odmienny od naszego styl nauki, niech uczą się tym innym stylem.
<laughs> Najczęściej tak jest. Na pewno dobrze, że trend się rozwija, że pomaga mówić ludziom, że istnieje coś takiego jak arytmetyka mentalna i że warto w to inwestować.
Tak.
To zdecydowanie jest bardzo pozytywne dla wszystkich. Natomiast oczywiście, tak jak ze wszystkim, trzeba, trzeba wziąć.
Mhm.
Ja zawsze mówię rodzicom, którzy szukają takiej szkoły nie w mieście, gdzie działamy, Więc, że no, możecie wybrać sobie szkołę, tylko sprawdźcie, czy na przykład ten nauczyciel na pewno potrafi liczyć, skąd oni mają tą wiedzę, kto ich tego nauczył, po prostu na ile ta metodologia, którą wdrażają, jest, jest rzetelna. Czy to nie jest ktoś, kto się tam z YouTube'a nauczył, albo nie, niech ten nauczyciel pokaże, prawda, w jaki sposób liczy. No sami możecie to, to ocenić, no bo w końcu on bierze odpowiedzialność, przyjmując wasze dzieci na lekcję.
No właśnie.
Więc to...
Pół biedy, jeśli, pół biedy, jeśli to są zajęcia bezpłatne, tak, no bo wtedy ten soroban może być traktowany inaczej, no ale jeśli są to zajęcia płatne, to wypadałoby, żeby to dziecko dostało wszystko to, wszystko to, co po prostu najlepsze, nie?
No. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Oczywiście. I nie musi to być super profesjonalista, który po prostu wymiata jak Japończyk, wiadomo, ale przynajmniej który liczy w miarę sprawnie i, i przede wszystkim wiemy, kto go tego nauczył. No ja mówię, no, no gdzieś tam powinien stać za tym Azjata, który, bo, bo metoda wywodzi się z Azji, w związku z czym dobrze, żeby, żeby to źródło znać.
Mhm.
Niekoniecznie musi to być Japonia przecież, tak? Wiemy, że Hindusi również liczą, tylko trochę inaczej. Nie, nie, nie znam tej metody, więc nie wypowiadam się.
Mhm. Każdą metodą coś tam można wypracować, do jakichś elementów dojść, natomiast my wiemy, że metoda Ishido jest niezwykle skuteczna.
Mhm. Oczywiście. Tak. Tak, zdecydowanie. Najlepsza. <laughs> Najlepsza, najlepsza.
Czy coś jeszcze chcesz dodać, czy będziemy kończyć powoli?
Nie, wiesz co, Karolu, chyba wszystkie tajniki tutaj omówiliśmy, <laughs> przegadaliśmy, więc wydaje mi się, że też nie ma co rozwlekać tej rozmowy, bo, bo to już każdy ma swoje pytania, więc pewnie jak będzie się ktoś chciał zapytać.
Wygadaliśmy się trochę. Właśnie. Potrzebne mi było to spotkanie, bo pracujemy i ty, i ja, czyli nie ma czasu, tak, żeby, żeby się zatrzymać na chwilę i sobie coś tam.
Tak. No, tak, tak, tak. A problemy mamy te same na zajęciach, no bo to zawsze tak samo wychodzą.
No właśnie, no właśnie, ta rozmowa to potwierdza, nie?
Więc co dwie głowy to nie jedna. Czasem trzeba przegadać, albo czasem trzeba się poklepać po ramieniu i powiedzieć, tak, u mnie też tak jest, nie przejmuj się tym.
No właśnie, no właśnie.
Ja mam to samo.
Też tak jest i do przodu, nie?
A, czyli to nie jest, że, że u mnie jest jakoś inaczej, nie.
To tylko u mnie, no właśnie.
Tak, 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 jest dokładnie wszędzie tak samo.
Mhm.
No jeszcze powiedzmy może o mistrzostwach, co? Czy nie? Bo nie wiadomo, kiedy ty to puścisz.
Tak, no możemy powiedzieć, no szykujemy się do mistrzostw.
To jest super.
Uniwersytet Przyrodniczo-Humanistyczny w tym roku organizuje mistrzostwa w innej formie niż do tej pory się odbywały. Będą trzy etapy. Etap szkolny, który będzie się odbywał w placówkach, tak, czyli może być u mnie, u ciebie, w szkołach publicznych, w szkołach prywatnego nauczania Sorobanu. Potem będzie etap wojewódzki w trybie online i na końcu będzie etap finałowy w Siedlcach na Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym, gdzie no, zjadą się, myślę, osoby najsprawniej liczące w Polsce i będą walczyć tutaj o punkty potrzebne do rekrutacji do szkoły średniej, bo konkurs został przez uniwersytet zgłoszony do kuratorium I jeśli dobrze pamiętam, w połowie lutego czy pod koniec lutego będzie ogłoszona lista. Mam nadzieję, że ten konkurs na tej liście się znajdzie.
Możemy śmiało powiedzieć, że to jest pierwszy tak naprawdę prawdziwy konkurs, prawdziwe Mistrzostwa Sorobanu w Polsce, bo wszystkie te, które były poprzednio, one nie miały aż tak dużej rangi, no bo tu jest jednak to kuratorium zaangażowane, walczymy o punkty, które na tym świadectwie się mogą pojawić, a wszystkie inne konkursy były bardziej lokalne, nie, nie do końca, właściwie nic nie dawały.
Tak. Lokalne, firmowe, tak, no tak, dokładnie.
Firma, miały, miały tak promować jakąś firmę, a tutaj już mówimy o tym, że to są pierwsze w Polsce mistrzostwa, które się już tak na serio odbywają i które dają konkretne benefity osobom, które trenują ten soroban, bo walczą o punkty na, na świadectwie, które pomogą im dostać się do szkoły średniej, więc mówimy...
Dokładnie. Tak. I, i co ważne, jeszcze dopowiem, bo do tej pory w tych Mistrzostwach Polski w obliczeniach na Sorobanie punkty na świadectwie dostawały tylko trzy osoby, tak, za trzy pierwsze miejsca, a w tym roku punkty dostają wszyscy laureaci, czyli ci, którzy zdobędą minimalną liczbę, minimalną liczbę punktów procentowo, nie pamiętam, to jest siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt procent w finale.
Mhm. Tak, to jest tak. osiemdziesiąt chyba powiedziała tam. No, tak, tak.
No właśnie, więc to jest, to jest sporo i możemy mieć tych laureatów dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, no wszystko zależy od umiejętności dzieci, więc to jest cenna, cenna informacja.
No, to tak. Tak. Super, super, to jest naprawdę ekstra. Długo trzeba było na to czekać, ale to jest ten moment, kiedy to się zadziało. Ja się bardzo ucieszyłam, że Wam się udało to zrobić, bo to jest coś, co jest kolejnym bardzo dużym krokiem milowym w kierunku właśnie promowania matematyki mentalnej w Polsce. No i to, że kuratorium się pochyliło nad tym, to sukces.
No, jeszcze nie ma, nie ma.
Ale wiem, że długo się o to, o to starałeś <laughs> bardzo.
No tak, no tak.
To też można chyba w latach liczyć.
Ja, ja pamiętam, że pierwsze takie, pierwsze takie myśli pojawiły mi się na konferencji Stowarzyszenia Nauczycieli Matematyki, nie pamiętam już nawet, to był może dwa tysiące dziewiętnasty rok, jak prowadziłem jakieś warsztaty dla nauczycieli, więc wtedy powiedziałem po raz pierwszy, że będziemy się starać, żeby konkurs był tak, konkursem kuratoryjnym.
No, no, no. Tak.
No to jak w dwa tysiące dziewiętnastym, no to zobacz, te trzy lata trzeba było, prawie cztery.
No ja pamiętam, że tak, jak byliśmy w Japonii, to ty powiedziałeś, no rozmowy trwają, trwają, więc już były te rozmowy w toku.
No.
No to, no, tak.
Tak, no wcześniej też był kuratoryjny, tak, robiony, robiony w Cegłowie, więc to się udało chyba już w dwa tysiące dwudziestym roku tak naprawdę.
Mhm.
No ale teraz idziemy w, z organizacją w stronę tych trzech etapów, żeby też różnym szkołom, instytucjom było łatwiej zorganizować to u siebie i większa liczba dzieci była po prostu w to zaangażowana.
Tak, tak. No tak, tak, tak. No właśnie, no właśnie.
Mhm.
Super, super. Ja jestem bardzo zadowolona. Ode mnie, od nas dzieciaki na pewno wezmą udział, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż Nie wiem, <laughs> myślę, że mistrzowie są u ciebie tacy, jak sobie obserwuję, że wiesz, ale nieważne, to nieważne, ważne, że, że, że...
No, powiem tak, mistrzowie są w coraz starszych klasach, zresztą ty też masz takiego mistrza, który coraz więcej czasu poświęca na naukę, na ten soroban zostaje coraz mniej, więc mają szansę nowi powalczyć.
<laughs> Tak. No, mój domowy mistrz to już się w ogóle poddał, bo on jest w liceum, więc zakończył w ósmej klasie, więc i tak cud, że go udało mi się doprowadzić do tego momentu, bo teraz już jest dorosłym, samodzielnym człowiekiem i uważa, że wszystko wie na ten temat, więc już nie potrzebuje, no ale prawie pięć lat trenował, no to wiesz.
To coś tam też przecież umie, nie?
To już mogę odpuścić.
No, no właśnie.
<laughs> Tak, tak, to mogę odpuścić, jasne.
No dobrze, Aneto.
Super, Karol, mi się rozmawiało, tak.
Dziękuję Ci pięknie za rozmowę, że znalazłaś troszeczkę y, czasu, żebyśmy sobie pogawędzili. Y, Myślę, że może jeszcze kiedyś uda się znowu pogadać. Dobra, dzięki piękne, wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i sukcesów życzę.
Super, dzięki bardzo. Tobie również, Karolu.